Proszę, żeby ci podróżni tak tutaj się ujawnili. Nowy roczek tutaj do przodu. I przedstawię Państwu aktorów. Katarzyna z Krotoszyna, pani redaktor Wiktoria Nocula. Stasiu Marszał, jego zimowy brat Luty Wojtek Marszał. Marzec Magda Musiał. Kwiecień Julia Klepacz. Mister Roku miesiąc maj Janek Pasternak. Czerwiec Faustyna Kruszyk. Lipiec Ola Strzelecka. Sierpień Julia Józek. Wrzesień, który nam tu tak dzwonił, Tymoteusz Kruszyk. Październik Agata Kuś. Listopad Adaś Smoliński. Grudzień Arkadiusz Kościelny.
No i nowy roczek, nasza najmłodsza debiutantka. Do przodu tam, Hania Krzyk. Brawo!
Choinka, choinka, a wokół niej rodzinka, rodzinka uśmiechnięta, bo każdy kocha święta. Choinka, choinka, a wokół niej rodzinka, rodzinka uśmiechnięta, bo każdy kocha święta.
Szanowni Państwo, na pewno będziecie zdziwieni, co ja, starszy pan, robię tutaj w takim towarzystwie bajkowym. Otóż powód jest bardzo piękny. Może, <clears throat> może zacznę tak, jak się bajka zaczyna, że dawno, dawno temu, ponad pięćdziesiąt lat, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, pani Urszula wystawiała sztukę Nowe Szaty Króla, bajkę Jana Christiana Andersena. I my wtedy, takie dzieciaki jak wy, mieliśmy przyjemność wystąpić w tym przedstawieniu. I do dzisiaj w sercu nosimy wspomnienie o tym. Wam również życzę, aby to piękne przeżycie, które dzisiaj tutaj przedstawiliście, też szło z wami przez całe życie. A jeszcze w imieniu pierwszego zespołu wtedy, z siedemdziesiątego pierwszego roku, chciałbym życzyć pani Urszuli dużo pomysłów, werwy, no i przede wszystkim dużo zdróweczka.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Tak nawiasem mówiąc, muszę, pamiętam ten spektakl, bo to było pierwsze przedstawienie na starej sali, w tym miejscu, ale jeszcze na starej Tancbudzie. Ehm, Reniu grał króla, który jest nagi, nie? I miał wyjść w takich szortach, jak dawniej W F był, takie gumki tu były, yy, i, i w koronie na głowie. Na próbach tam się nie rozbierał, ale jak przyszło do przedstawienia, to mi powiedział, że on nie wyjdzie. To go wypchnęłam na siłę i, i poszło. I była tam między innymi żywa papuga, którą kot nam poprzedniego dnia zżarł. Nie? Trzeba było kupić nową. Słuchajcie, tragedia, to stres za stresem. Także aktorzy, wiecie, tu różnie bywa. Zobaczcie, najstarszy mój aktor co mówi. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia wiosną.